Witajcie. Ekwipunek dźwigany codziennie, słuchajcie, znowu z lasu. Odpowiadamy na prośby i co? I, i tak właściwie jesteśmy wam winni te filmy, bo obiecaliśmy je teaserkiem. Kolejne dwa Schrade'y będziemy testować, słuchajcie, chcemy wam pokazać Schrade'y, kolejne dwa, które będą dostępne w przyszłym roku, w dwa tysiące piętnastym, te, które dostaliśmy między innymi od, od właśnie Russella Taylora z Taylor Brands, czyli z, od właściciela marki Schrade. Słuchajcie, był największy, testowany, robi robotę, wiadomo, od tamtego czasu go łocham zamiennie z moim ukochanym, prywatnym, ulubionym, wspaniałym, najlepszym na świecie batorowym Tofikiem. Zrobiliśmy największego, to teraz postanowiliśmy zrobić najmniejszego teścik, czyli tego, słuchajcie. Koleś nazywa się S C H F trzydzieści pięć. Tak wyjrzy. Tak wygląda, słuchajcie, trochę o tym nożu, zanim zaczniemy go y, męczyć fizycznie. Y, G dziesięć na rękojeści. Takie fakturowane, fajnie, bo fajny grip. Oczywiście full tang, grubość cztery milimetry. Y, ta podstawowa przy grzbiecie. Stal to y, osiem C, osiem C R trzynaście M O V. O, dokładnie ta sama stal, która jest na przykład w Sanrenmu. Chińska stal, dobra stal, no. Z chiński zamiennik na przykład A U S osiem, tak? Z tej stali, która jest na przykład, z której na przykład jest zrobiony R A D jeden chociażby, o. Czyli nierdzewka o takich właściwościach, no, nie jest jakaś tam super petardziana, jeżeli chodzi o trzymanie ostrości, ale to uczciwie się ostrzy, uczciwie trzyma ostrość, jak na takie budżetowe serie, to nie jest S trzydzieści V, no, ani jakaś in-, inna stal nierdzewna z wyższej półki, ale to jest dobra budżetówka, no. Słuchajcie. Aha, y, nie znamy wymiarów, ale mam, gdzieś mam miarkę. Słuchajcie, specjalnie wziąłem, żeby uczciwie zrobić ten test i wam go uczciwie opisać. O. Taktyczny kołczan prawilności wypełniony <laughs> nożowymi dobrociami wszelkiego typu, słuchajcie. Jedziemy. E, tak, żeby Misiek mógł wam pokazać, słuchajcie. E, długość całkowita do dupki końca dwadzieścia i pół centymetra. Samego ostrza niecałe dziewięć. Krawędzi tnącej będzie osiemdziesiąt trzy gdzieś. osiemdziesiąt pięć powiedzmy, o. Tak będzie. No, tak będzie.
Grubość trzy. Aha, dla porównania coś, co większość z Was ma, używa albo przynajmniej zna. Słuchajcie, S N, S R M siedemset dziesięć, o. Tak wygląda. Mały nożyk, fajny nożyk, słuchajcie. Yy, jeden jedyny, który do nas przyjechał, który jest w pochwiszczu z prawdziwego kydeksu. Nie w A B S-ie, tylko w pochwie takiej, o, słuchajcie, czyli normalny kydex taki jak powinien być. Fajnie wchodzi, fajnie się zaklikuje, słuchajcie. Nawet jak na kydex to dosyć mało grzechocze, słuchajcie. Mało grzechocze, jak na kydeksik. O. Yy, przekręcany uchwycik. Jak się pokusić można o to, żeby go nosić poziomo, słuchajcie, jeżeli można go nosić normalnie, można go przekręcić i nosić poziomo. Jest krótki, mały, gdzieś z tyłu na plecach, fajnie. To jest taki fiksedzik do noszenia jako E D C, uważam. Fajna opcyjka. Jedyna rzecz, nie z mojej bajki, niektórzy to uwielbiają, niektórzy, niektórym jest to obojętnie, ja niespecjalnie przepadam za tym. Recurve, no. Czyli krzywizna krawędzi tnącej, hmm, powodująca, że no najlepiej ostrzyć go na prętach. Ma swoje plusy. Rzadko bardzo używam ostrzy z, właśnie z rekurwą, ale ma to swoje plusy w struganiu, ma to swoje plusy w cięciu, ponieważ ten brzuch, który jest tutaj, wyciągnięty właśnie tym rekurwem, powoduje, że naprawdę ona dosyć, dosyć fajnie się tym nożem tnie. Fałszywka, dosyć długa fałszywka, powodująca, że, że sztych od tąd mniej więcej zjeżdża już, więc jakieś tam właściwości kłujne, jakby trzeba było coś przewiercić, coś gdzieś ten. No taki nóż nie, to nie jest bagnet, tak? Więc on, ale, ale generalnie fajnie. Szlif wklęsły, wyprowadzony, jak widzicie, na wysokość mniej więcej, powiedzmy od, od nocza zobaczymy, dziewiętnaście milimetrów, no, w tym miejscu ma. Na brzuchu ma, na brzuchu ma, no dwadzieścia jeden, takie słabe powiedzmy. I co, słuchajcie? Yy, śruby na imbus, ale przelotowe. Można sobie z tego zrobić dzidę bojową. No weź, no, dzidę bojową. No, no ale są przelotki, tak? <laughs> Yy, fajne wcięcie na, na palec wskazujący, ten finger choil tutaj z jelcem. Naprawdę, ja mam dużą rękę, yy, a trzyma się go wyjątkowo, naprawdę wyjątkowo wygodnie. Wypełnia yy, rękę całkowicie i jest naprawdę, naprawdę wygodny. Tutaj taki jimping, nacina, nacin, ponacinany jest ten grzbiet, żeby się nie przesuwał kciuk. Średni powiedziałbym, no nie jest taki ostry jak na przykład, o, co ostatnio testowaliśmy Jamala, tamto jak dotkniesz tylko palcem, to on się sam przykleja do jimpingu i go nie przesuniesz za Boga, tego kciuka. No to tu jest taki średni, jest pewny, ale jest taki delikatnie pozaokrąglany, no. Tak to wygląda, słuchajcie. To jest nóż mojego syna.
Ja dostałem w prezencie Schrade'y i jednego Schrade'a dostał syn na siódme urodziny. Oczywiście używa go tylko i wyłącznie w mojej obecności, nie ma do niego dostępu na co dzień. Ale jak gdzieś tam wybieramy się wspólnie do lasu, no to wszyscy mamy Schrade'y, więc ma i on. Pozdrawiamy młodego. Siedzi w domu. Jest dziesiąty listopad, ciepełko, ale, ale yy, coś tam sobie robi z mamą, więc nawialiśmy do lasu z Michem sami bez niego. Ale pożyczył nóż, pozwolił przetestować, więc będziemy go tyrać, słuchajcie. I co? No więcej gadania nie trzeba. Tutaj za, dupka jeszcze jest tak, jest rękojeść, rękojeść się kończy, la, y, dziurka na laniarda na temblak jest wyprowadzona z samego tanga. No jest to jakieś tam coś można spróbować. No szybę by wybił ten w razie draki, w razie gdzieś tam trzeba by kogoś wy, wyciągać z samochodu w razie wypadku, to, to tym sobie poradzicie, no. Jelec fajnie zrobiony, bezpiecznie czuć yy, go w ręku, jak się nim pracuje. I co? I to tyle, no. Pociachamy coś, słuchajcie, nie będziemy gadać. O, coś małego sobie weźmiemy najpierw. To nie jest y, optymalny nóż do lasu. No to jest taktyczno-edecowy nóż. I on takiej leśnej roboty, co, to średnio się nadaje, no co. Zastruga patyk, nie? Jak trzeba, to będzie, będzie strugał patyki, ale wydaje mi się, że nie, znaczy jest po prostu dużo więcej ciekawszych noży i lepszych noży, jeżeli chodzi o, o wybór noża do lasu. No. Ale uważam, że ten recurve, myślałem, że to jest gorsza opcja. Nie jest taka gorsza opcja. No, ma swoje, ma swoje, ma swoje, słuchajcie, yy, zalety. Fajnie, bo takimi małymi nożykami to na przykład takie yy, o, takie naprawdę mocno precyzyjne prace się robi wygodnie. No, on jest lekki, dobrze tnie, bo szlif wklęsły to też fajnie tnie, właściwości tnące ma fajne. No to przecież doskonale wszyscy o tym wiecie, że szlif wklęsły ma swoje właściwości tnące dobre, bo, no bo nie przykleja się, no, płaszczyzna szlifu do ciętego materiału, tylko się odsuwa. Fajna maszynka, no, naprawdę idzie się pobawić, słuchajcie. No, podchodzę, pokazuję. Jestem przyzwyczajony, sorry, słuchajcie, bo mamy nową kamerę i zapominam teraz, że Michu jest reżyserem kina akcji i ma super zoom i, i odruchowo podszedłem, sorry. Także słuchajcie, no, ma też swoje minusy recurve, no ma też swoje minusy, ale do cięcia jakiegoś tam mięcha, na przykład na szybkości, to ten brzuch naprawdę robi robotę. Sprawdzałem go w kuchni. Ech. Nie pokazujemy tego, jak ja sprawdzam noże w kuchni, bo wtedy robię bałagan, żona na mnie krzyczy i nie nadaje się to do publicznego eksponowania, no. Ale sprawdzałem go w kuchni, zrobi robotę. Na przykład plasterki tnie się nim tak sobie, ale kiełbę ponacinać, czy zaostrzyć parówkę. Idealna opcja, <laughs> słuchajcie. Nie, ale do codziennych zastosowań, na przykład w mieście, jak ktoś lubi nosić fixta, woli zamiast foldera, Kwestia dyskusyjna, większy fear factor i tak dalej, i tak dalej, ale no, no, no są tacy ludzie, no ja uważam, że dobrze, no i mnie osobiście wiadomo nie stresuje, jak ktoś ma przy sobie fixta w mieście przy pasku, no ale ludzi takich niewnożowionych, no czasem to stresuje, no i taka jest prawda, no. No ma kosę przy pasku w, le, w, w mieście, kurczę, wchodzi do hipermarketu, nóż przy pasku, no bandzior, no. Nikt nie pomyśli, że to ratownik medyczny albo strażak. No, no pierwsze, co przychodzi ludziom do głowy, no taka mentalność, no niestety. No musimy robić wszystko, żeby to zmienić. Słuchajcie, jak ktoś ma przy sobie nóż, to nie jest bandytą. Zazwyczaj jak ktoś jest bandytą, to nie widzisz, że ma nóż, albo nie widzisz, że ma broń i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś nosi nóż przy sobie na co dzień, to jest większe prawdopodobieństwo, że jest uczciwym człowiekiem niż odwrotnie. No. Tak, a co, słuchajcie, zróbmy trochę jakiejś cięższej roboty nim, co? Zobaczymy, jak sobie poradzi. Batonowałem nim ostatnio, jak byliśmy z Miśkiem, tylko bym potrzebował pałki kawałek. Może to, co? Znając życie i nasze szczęście, to zaraz ta pałka się rozleci, bo zawsze tak nam się dzieje na filmach. Yy. O, kawałek uczciwego drewna. No jest jesień, słuchajcie, więc... Jest jesień, więc ciężko o coś niezmurszałego, nie prze... prze... O. Będę udawał, że się zdziwiłem, że pałka się złamała przy pierwszym... Nie. Tak się nie da pracować, proszę pana. Potrzebujemy pałkę. Fajnie ten brzuszek się wbija, słuchajcie. No ale tak, do batonowania, no co ten nóż... Nie jestem zwolennikiem robienia, kurczę, robót narzędziami nieprzeznaczonymi do, do, do takich robót. No i ten nóż tak naprawdę nie nadaje się do takich rzeczy, no. Zrobi awaryjnie taką robotę, ale raz, że się, kurczę, namęczycie, robiąc taką robotę. Takim, o, przydasz się, złamana pałką. Takim nożem. Co, będziesz batonował? No będziesz, ale to przebatonujesz taki kijek, no co? Czy to jest nóż do tego? Awaryjnie. Ale nie jest do tego przystosowany, no. Nie jest to jego zadanie, no tak naprawdę, słuchajcie. To jest nóż do delikatniejszych, bardziej precyzyjnych prac na co dzień. Do lasu nie, to nie jest dobry nóż do lasu. Ale jako E D C uważam, że jedna z lepszych opcji, jeżeli chodzi o fixta. Bo jest mały, ma fajną pochewkę. Pochewka jest konfigurowalna, bo tak jak mówię, możesz sobie nosić w pionie, w poziomie. Uważam, że uważam, że fajnie robi robotę, fajnie się go trzyma, bardzo wygodny, słuchajcie. Trzeba być y, przekonanym do tego, że recurve robi robotę. Ja do tego nie jestem do końca przekonany. Ja osobiście, wiecie zresztą sami, że wybieram inny kształt ostrza. Ale Nie polecam dla początkujących. Nie polecam dla początkujących, bo jak nie umiesz ostrzyć na prętach, to, to ciężko będzie, no. Masz tam fałkę leńskiego albo, albo triangla spiderkowego, to sobie to polecisz i naostrzysz spokojnie, no, albo, albo z ręki sobie polecisz, no ale, ale dla początkującego, który ostrzy gdzieś tam na, nie wiem, kamieniach, na, na ostrzałce ze znanego hipermarketu, ciężko naostrzyć. Niektórzy ostrzą na krawędzi recurwy, ale sprawa dyskusyjna i trzeba to umieć robić, no, żeby nie zniszczyć krawędzi tnącej. Schrade, słuchajcie, S C H F trzydzieści pięć, dostępny w przyszłym roku. Yy, na pewno znajdzie swoich zwolenników, bo jest śliczny i jak żeśmy zrobili teaserek Schrade'ów, te, które do nas przyszły, dużo ludzi mówiło, że ten najładniejszy jest najmniejszy, albo ten najmniejszy jest najładniejszy i faktycznie jest ładny. Raz, że kydex, reszta ma z pochwy albo z A B S-u, albo ta seria Bushcraft ma z jakiejś tam kordury ala. Co ma jeszcze fajnego? Ma fajną powłokę, bo jest taki postarzany. To jest jakiś tam stonewash pewnie, no ale taki jest pociemniony i to mi się też podoba osobiście, ładny i, i robi robotę. G dziesięć, więc też uczciwy materiał rękojeści, więc jest naprawdę nóż uczciwy. Nie wiem, ile będzie kosztował, ale znając życie, Schrade'a ceny, więc szacuję, że będzie kosztował sporo, sporo poniżej dwóch stów. Myślę, że może nawet kosztować koło stówy. Może ciut ponad stówę. Nie wiem, po prostu nie wiem. Trzeba będzie zobaczyć, jak one będą w sprzedaży. Ale uważam, że fajna opcja. Na pewno, na pewno opcja ciekawa. Młodemu też się podoba. Używał już parę razy. Zadowolony. Do małej łapki siedmiolatka też robi robotę. No. I tyle, słuchajcie. S C H F trzydzieści pięć i zaraz robimy test michowego Schrade'a. Ten fajny. Polecam. A, no słuchajcie, zapraszam na kanał. Zapraszam na stronkę facebookową, facebook kropka com łamane przez ekwipunek. Zapraszam już na albo za chwilkę odpalonego, albo już aktywnego bloga ekwipunek e d c kropka blogspot kropka com. Aha, no i wpadajcie na przykład do sklepu, no. Sklep e d c kropka p l. Zapraszamy. I co? I do zobaczenia, no, <laughs> w lesie.